Hej, z tej strony makrog. Dzisiaj Wam pokażę, jak mieć przeglądarkę internetową na PlayStation pięć. Oczywiście jak ją zainstalujecie, będziecie mogli mieć też Robloxa, ale mniej więcej to się robi tak. Na padzie klikacie przycisk PlayStation. Jak się kliknie, pojawia Wam się takie coś. Idziecie w Game Pass i do obojętnej osoby wpisujecie google kropka com. Później na to klikacie tym przyciskiem, jakby ktoś nie wiedział. I właśnie Wam się włącza Google. Tutaj wpisujecie na przykład, no dobra, wiecie, o co chodzi. Są też różne opcje, na przykład w Google, że na przykład jak klikniecie kwadrat, to w skrócie powiększycie i pomniejszycie. Można też przybliżyć pod przyciskiem R, czyli tym. No i tyle jest w poradniku. Dziękuję za oglądanie, no i cześć.